Dzień dobry moi drodzy, witam na kanale Niepoprawny Dyplomata. Przed wami Niepoprawni Dyplomaci w pełnym składzie: Mikołaj Teperek, redaktor Tomasz Winiarski oraz redaktor Miłosz Sowa. Ostatnio nagrywaliśmy w duetach najczęściej, więc teraz macie trio przed wami. Nie przedłużając, jak widzicie na miniaturce w tytule, porozmawiamy dziś o newsie z 16 lutego 2024 roku, o tym, że opozycjonista rosyjski, który bardzo zasłynął na Zachodzie swoimi filmami dokumentalnymi, nominacjami na nagrody filmowe, taki główny pięta Achillesowa, albo może raczej jakiś taki kłos, który wbił się szpila w plecy Putina i nie mogła odpaść. Jak widać, no dzisiaj, jak nagrywamy ten materiał, w kolonii karnej pan Nawalny zmarł. Trochę o tym, kim jest ta postać, czemu Zachód ją tak gloryfikuje, czy rzeczywiście tak bardzo zagrażał Putinowi w przejęciu i utrzymaniu dalszej władzy w Federacji Rosyjskiej. No i przyjrzymy się reakcjom i oczywiście, czy to coś zmieni w kontekście wojny na Ukrainie, pakietu pomocowego Kongresu Amerykańskiego, no i oczywiście jakie były reakcje w Stanach Zjednoczonych. Więc tak, dzisiaj jak wiemy, w kolonii karnej zmarł Nawalny. Oficjalna wersja jest taka, że miał na spacerniaku upaść, zemdleć i miał być reanimowany. Zgon stwierdzono rzekomo na miejscu. No i oczywiście jest wokół tej samej osoby, jak i tego wydarzenia wiele teorii spiskowych, które mówią między innymi o tym, że Nawalny miał być sam stworzony przez ludzi Putina, tego nie wiemy. No ale też nie wiemy, czy rzeczywiście Putin go skasował, bo akurat są wybory w Rosji. Jak wiecie, zawsze one i tak były fałszowane. Putin na zmianę z Miedwiediewem się zamieniali między premierem a prezydentem. Tak teraz znowu prawdopodobnie prezydentem dalej będzie Putin. No a cały czas mamy wszystkie te inne kwestie. Także panowie, od początku też przygotowaliście tutaj research, żebyśmy przedstawili naszym widzom. Przejdźmy do sedna. Nie będę tutaj typował, kto pierwszy będzie mówił, także możemy mieć wolną dyskusję, kim właściwie jest Nawalny i czy rzeczywiście to dobrze, że jest tak gloryfikowany na Zachodzie, w Stanach Zjednoczonych, w Europie, ponieważ sam słyszałem od niektórych też krytyków, nie tylko Rosji, ale też krytyków samego Nawalnego, że przecież no właśnie te teorie, o których wspomniałem, on też nie był najlepszy, zarzucano mu rasizm, zarzucano mu taki rosyjski nacjonalizm, no ale lepszy zły gość, który jest nasz, niż zły gość, który nie jest nasz.
Tak jak Amerykanie wielokrotnie to zresztą takiej dyplomacji używali. Także kim jest pan Nawalny i co się stało, że on uciekł z tej Rosji, potem do niej wrócił, czemu to właściwie zrobił i jakie były te filmy, co on tam pokazywał.
Może ja zacznę tylko od takiego krótkiego jeszcze wprowadzenia, że ostatnie chwile życia Aleksieja Nawalnego miały miejsce w najbardziej surowej kolonii karnej, jednej z najbardziej surowych kolonii karnych w Rosji. On został w grudniu zeszłego roku przewieziony do kolonii karnej numer 3 o nazwie Wilk Polarny w miejscowości Harp na dalekiej północy Rosji i ona jest położona w Jamalsko-Nienieckim Okręgu Autonomicznym. Co ciekawe, to jest 60 kilometrów na północ od koła podbiegunowego, czyli no, proszę sobie wyobrazić, jakie to są tragiczne warunki klimatyczne. To jedna rzecz. Druga rzecz, według Służby Więziennej Federacji Rosyjskiej zgon nastąpił mniej więcej po 12 czasu polskiego i przyczyną miał być zakrzep krwi. To są informacje, które ciężko teraz zweryfikować. Jak twierdzi sam lekarz, osobisty lekarz Nawalnego, bez sekcji zwłok potwierdzić przyczyny zgonu się nie da. Natomiast była przez chwilę spekulacja i takie dyskusje w przestrzeni medialnej, czy można ufać oficjalnym komunikatom płynącym z Kremla co do śmierci Nawalnego, bo może on wcale nie umarł, tak? No i tutaj niestety konkluzja była taka, że Rosja nie miałaby żadnej intencji w tym, aby kłamać w sprawie śmierci Nawalnego, więc skoro taka informacja została podana przez służbę więzienną Rosji, musiała być konsultowana na najwyższych szczeblach władzy i niestety z ogromną dozą prawdopodobieństwa jest to informacja, która jest potwierdzona, tak? Tutaj faktycznie śmierć Nawalnego miała miejsce. To był człowiek o bardzo ciekawym życiorysie. Swoją polityczną karierę, bo chciałem się skupić na takim trochę wprowadzeniu, jakie on miał poglądy i skąd się wziął. On swoją polityczną karierę zaczynał na początku XXI wieku w partii, która po polsku nazywa się Jabłkiem, od nazwiska założycieli tej partii. I już na początku lat 2000 był w opozycji do Władimira Putina, który wówczas dopiero tworzył swoją całą siłę polityczną w Rosji. Jednak no, zbyt dużych szans, aby rzucić realnie rękawice Putinowi, Nawalny ani żaden inny opozycyjny kandydat nie miał. Dlatego Nawalny Dużą część swojej kariery publicznej w Rosji poświęcił walce z nepotyzmem i z korupcją, czyli z nowotworami, które bardzo silnie są zakorzenione w rosyjskim systemie polityczno-gospodarczym. I tutaj zasłynął Nawalny między innymi z tego, że zrobił film dokumentalny przy użyciu dronów, gdzie pokazywał pałace należące do cara Rosji, czyli Putina, których on oczywiście się do nich oficjalnie nie przyznawał, ale on tutaj zrobił całe śledztwo i ten dokument wzbudził duże poruszenie. Co więcej, modus operandi działania Nawalnego był bardzo ciekawy, bo on kupował na przykład w rosyjskich firmach należących do oligarchów powiązanych z władzą, do gigakorporacji, kupował na wolnym rynku niejako akcje, choćby minimalne, choćby jedną akcję takiej firmy, tylko po to, żeby jako minimalny akcjonariusz zdobyć uprawnienia do tego, aby wnioskować o raporty finansowe. Oczywiście w raportach finansowych nie wszystkie informacje są podawane, szczególnie jeśli mowa o Rosji, natomiast te raporty finansowe, które do niego docierały dzięki temu, że był minimalnym choćby akcjonariuszem za małe sumy pieniędzy, pozwalały mu analizować operacje finansowe tych spółek i na przykład udowadniać, gdzie dochodziło do korupcji lub nieprawidłowości finansowych i w ten sposób także informował opinię publiczną w miarę swoich możliwości o różnych przewałach finansowych, które działy się w Rosji. Jeśli chodzi o tutaj politykę i poglądy polityczne samego Nawalnego, to on świętoszkiem nie był, ponieważ zarzucano mu poglądy rasistowskie, wzywanie do deportowania ludzi, którzy przyjechali do Moskwy na przykład na Kaukaz z powrotem, bo mieli ciemny kolor skóry, bo nie byli białymi Rosjanami, bo były różne napięcia na tle narodowościowo-etnicznym, więc on miał tutaj takie oskarżenia o rasizm. Co więcej, no, nie wypierał się tego, że jest rosyjskim nacjonalistą. To kolejna rzecz. W 2008 roku popierał inwazję Rosji na Gruzję. W 2014 roku popierał inwazję Rosji na Krym i aneksję Krymu. I dopiero uderzył się w piersi po wybuchu wojny na Ukrainie, gdzie przyznał, że błądził w sprawie Gruzji, że błądził w sprawie aneksji Krymu i będąc już w więzieniu na terytorium Rosji, o czym mam nadzieję Miłosz zaraz powie, jak on się znalazł w Rosji w więzieniu, ale już wtedy będąc w więzieniu po inwazji wojsk Putina na Ukrainę, odciął się od tego, potępił inwazję na Ukrainę, potępił aneksję Krymu. No a to był zdaniem komentatorów dosyć odważny gest, czyn, ponieważ będąc w więzieniu w Rosji, krytykując oficjalnie inwazję na Ukrainę, no wykazał się dużą odwagą, bo na pewno swojej sytuacji tam nie poprawił taką deklaracją.
Miłosz, twoja kolej.
Tak jest. Tak jest. Aleksiej Nawalny w sierpniu 2020 roku stracił przytomność, gdy leciał na pokładzie samolotu, który leciał z Syberii do Moskwy. Było to związane z próbą zbierania informacji, pewnego researchu, popierania też protestów, które wybuchły wówczas, gdy w związku z gubernatorem jednego z regionów na Syberii, w tej dalekiej Rosji, którego po prostu ten gubernator się chciano go odwołać i społeczność się sprzeciwiła i Nawalnego to po prostu zainteresowało i chciał o tym zbierać informacje, zbierać materiały. No i nagle podczas lotu tym samolotem poczuł się niedobrze, stracił przytomność, no i wezwano lekarzy i samolot się zatrzymał, no i przewieziono go do Niemiec. I w Niemczech okazało się, Niemcy to stwierdzili, że otruto go środkiem tak zwanym nowiczok, trucizną. I po zakończeniu leczenia, które trwało kilka miesięcy, dokładnie 17 stycznia 2021 roku, tylko gdy Nawalny przyleciał do Moskwy, postawił stopę na ziemi rosyjskiej, no to aresztowano go. Rosyjskie władze go aresztowały, no i zaczął się jego okres więzienia, którego to więzienia nie wyszedł aż do swojej śmierci, czyli do 16 lutego. I rosyjskie władze wytaczały wobec niego kolejne procesy, kolejne zarzuty mu przedstawiały, no i łącznie uzbierało się tego, że musiałby siedzieć w więzieniu ponad 30 lat. I pod koniec minionego roku właśnie przeniesiono go z więzienia położonego w europejskiej części Rosji, dosyć niedaleko Moskwy, do tego więzienia, o którym mówił na początku Tomek, czyli w tej miejscowości Harp na dalekiej północy, już pod kołem podbiegunowym. No i co ciekawe, to otrucie wtedy Nawalnego było dosyć przeprowadzone nieudolnie, na całe szczęście wówczas wtedy to agenci rosyjskich służb specjalnych to przeprowadzili i potem ekipa Nawalnego, jego współpracownicy dotarli do tych ludzi, którzy byli za to odpowiedzialni i mogli się dzięki temu dowiedzieć, jak dokładnie wyglądał cały proces tego, jak oni go otruli. Nawet dowiedzieli się, gdzie ta trucizna była ukryta i ukryli ją agenci rosyjskich służb w jego bieliźnie.
I współpracownicy Nawalnego opublikowali z tego całego zajścia film, takie mini śledztwo, co po prostu było jeszcze większą kompromitacją, porażką dla Putina, dla służb, które ma pod kontrolą. No i pojawiały się także różne takie pytania, wątpliwości, dlaczego Nawalny wówczas wrócił do Rosji, przecież mógł żyć sobie bezpiecznie w Niemczech z rodziną, nawet gdziekolwiek, nie tylko w Niemczech, ale poza Rosją. I mógł działać poza granicami Rosji jako opozycjonista, ale on się wypowiedział w tej sprawie dokładnie 17 stycznia tego roku, czyli w trzecią rocznicę jego aresztowania, uwięzienia. No i w oświadczeniu napisał, że tutaj cytat, że mam mój kraj i moje przekonanie i nie chcę rezygnować ani z tego, ani z tego. Nie mogę zdradzić ani jednego, ani drugiego. Jeśli twoje przekonania są czegoś warte, to powinieneś być gotów ich bronić, a jeśli trzeba, to ponieść jakieś ofiary. I na końcu dodał, nie wyrzeknę się ani moich idei, ani mojej ojczyzny. No i jak widzimy, Nawalny zapłacił za te swoje przekonania ofiarę, o której pisał.
Miłoszu, pozwól, że ci przerwę, bo jestem waszego zdania bardzo ciekawy. To jest idealny moment, żeby to pytanie padło. Czy waszym zdaniem odpowiedzialne ze strony Aleksieja Nawalnego było to działanie, czyli powrót do Rosji, gdzie no, spodziewano się, że będzie aresztowany i nie czeka go żaden miły los? Czy to jednak nie było, no oczywiście ruch bohaterski nacechowany odwagą, ale może też gdzieś głupotą, no bo sam poszedł w paszczę lwa. Czy może Aleksiej Nawalny waszym zdaniem więcej mógłby zdziałać jako opozycjonista na wygnaniu, tak? Działając na przykład z Niemiec, z innego państwa na zachodzie i będąc postacią, która zagrzewa do walki naród rosyjski. Co opozycjonistom w Rosji po martwym Nawalnym? On teraz się stał co prawda męczennikiem i to też może być jakiś element motywujący do walki z reżimem Putina, ale równie dobrze może być to coś, co zastraszy opozycję. Może taki Nawalny zrobiłby więcej żyjąc i wygłaszając komunikaty z bezpiecznego miejsca na zachodzie. Czy niepotrzebnie może on po prostu popełnił takie samobójstwo, w sensie idąc prosto w paszczę lwa? Jakie jest wasze zdanie?
Jeśli mogę. <clears throat> Więc chyba już mieliśmy przykłady w historii ludzi, którzy znikali z rąk Federacji Rosyjskiej, ich wcześniejszych przeobrażeniach. Ostatnią taką chyba osobą zasłynął Litwinienko, który uciekł, był agent KGB i I który uciekł do Wielkiej Brytanii, tak, on tam chyba nawet obywatelstwo dostał i miał być zatruty polonem, miał umrzeć w męczarniach, w szpitalu, także i tak dobrali się do niego ludzie Władimira Putina. Oczywiście to Nawalny musiał świadomie wrócić do Rosji i raczej no, chyba nie spodziewał się kwiatów i bombonierki z czekoladkami na lotnisku, a raczej facetów od Putina, którzy na pewno go od razu zabrali, aresztowali. I jak wiemy, skończył, to dzisiaj już historia pokazała. Trudno raczej prowadzić jakąkolwiek działalność, no nie tylko operacyjną, ale w ogóle jakąś opozycyjną z kolonii karnej, z więzienia. Nie wiem, czy były jakieś zdjęcia, update'y, ale dość często ludzie, którzy, jeńcy wojenni na przykład, którzy byli przetrzymywani przez Rosję, no byli bardzo szybko wychudzeni, byli traktowani właśnie w złych warunkach, więc też jestem w stanie uwierzyć w takie wersje, że no może nie robił strajku głodowego, ale no na pewno warunki tam fajne nie były. Więc na pewno mógł zrobić więcej, gdyby był na zewnątrz, ale to też jest ryzyko, takie samo jak dostał Litwinienko, że Nawalnego pewnie i tak by prędzej czy później w ten czy inny sposób dopadli. Widziałem też takie zarzuty co do Nawalnego, a raczej do jego żony i córki, które pławiły się w luksusie, na wakacjach w różnych miejscach, a on tutaj odgrywał rolę coś trochę, co się Zełenskiemu zarzuca, że jego żona czy rodzina była przecież dziewczyna chyba, nie wiem, czy to Stefaniego, czyli ze sklepu z bardzo taką no, dość drogą biżuterią, która nie wiem ile w tym jest prawdy oczywiście, ale była taka sytuacja na TikToku, ona nagrała o tym, że przyszła żona Zełenskiego, wydała bardzo dużo pieniędzy na biżuterię w jej sklepie w Nowym Jorku. Ona to miała potem opowiedzieć o tej sytuacji w internecie i miała potem zostać zwolniona za to. A ona chciała pokazać taką hipokryzję, że patrzcie, tutaj jesteście opozycją, tutaj jesteście tacy męczennicy, a wasza rodzina rzeczywiście pławi się w luksusie. To jest chyba też takie ryzyko chyba wszystkich zbiórek internetowych, jakiekolwiek szczytne one by nie były, że zawsze jest jakieś prawdopodobieństwo, że ktoś te pieniądze marnotrawi czy poświęca na inne cele niż obiecano.
Na pewno dużo też takiej pomocy, nawet tej amerykańskiej, to co kongresmeni amerykańscy zarzucają, tak, że my tutaj pomagamy, a ile tych broni na przykład było potem, zjawiło się na czarnym rynku, którą wysłali Amerykanie, i potem robiono dochodzenia, badania. Sam Zełenski miał zwalniać ekipę, która odpowiadała za te rzeczy, tak. Sami ludzie w Polsce się skarżyli, że wysyłali na przykład karmę dla psów, która nie wiadomo potem gdzie docierała, czy w ogóle docierała i zawsze jest jakiś procent ryzyka, że będzie po prostu marnotrawienie tych datków, pieniędzy, czy takiej pomocy doraźnej. No cóż, no, nie wiem, czy to jest głupota, to teraz mówi się, że o martwych osobach, żeby źle nie mówić, ale wydaje mi się, że na pewno mógł działać więcej na wolności, no ale na pewno to przemyślał, na pewno podjął tą decyzję, może myślał, że w końcu uda mu się w jakiś sposób uciec. No ale myślę, że tutaj powinniśmy postawić przecinek i na przykład zobaczyć, jak Zachód reaguje, reagował i reagowałby, no bo przedstawiliście panowie tutaj, że Nawalny nie był świętoszkiem, no i czy w takim razie Zachód powinien takich, no nie do końca czyste osobistości, no okej, są opozycyjne, ale jednak są rasistami albo jakimiś nacjonalistami. Tutaj powiedzieliście, że on zmienił zdanie co do tej Gruzji i Ukrainy, ale mimo wszystko jednak, czy to byłaby karta, na którą warto byłoby postawić? I tutaj mamy jakby, no,
Ja może, Mikołaju, zacytuję jednego z polskich komentatorów, Roberta Gwiazdowskiego, związanego z ideami takimi wolnorynkowymi, ekonomistę, który powiedział, że Nawalnego prawdopodobnie kazał zamordować Putin, ostatecznie to komunista i to z KGB, ale czy ktoś z Polski, pyta Robert Gwiazdowski, robił bohatera z Trockiego, jak go Stalin kazał zamordować? I to jest taka sugestia, że ten Nawalny miał bardzo dużo za uszami. Natomiast jeśli pytałeś o stanowisko Zachodu, za chwilę przytoczymy amerykańskie opinie zza oceanu w sprawie Nawalnego, które bronią, występują chociażby Joe Biden czy Kamala Harris w obronie Nawalnego tutaj, to mam wrażenie, że Zachód nie jest głupi i szczególnie klasa polityczna w Stanach Zjednoczonych zdaje sobie sprawę w Unii Europejskiej z różnych czarnych kart, jeśli chodzi o poglądy Nawalnego, ale lepszy taki Nawalny niż Putin. Mam wrażenie, że Nawalny nie byłby idealnym politykiem, gdyby nie to, że on występował.
czyli co, cynizm, postawienie takiej dyplomacji.
Co, czysty cynizm?
Tak, gdyby nie to, że Nawalny był jedyną alternatywą realną dla Putina na tym etapie, to jego poglądy spotykałyby się z silnym krytycyzmem ze strony demokratycznych społeczeństw Ameryki czy Zachodu, Europy.
A nie uważasz, że Zachód w ogóle lubi sobie stawiać na sztandary takie dziwne osobistości? Na przykład George Floyd. No przestępca, kryminalista, bohater Afroamerykanów. Nawalny. No też taki nie do końca nie do końca czysta osobistość. No tutaj tak, opozycjonista.
Tak, tylko myślę, że z Nawalnym to był inny mechanizm w myśl zasady wróg naszego wroga jest naszym sojusznikiem i z braku laku, tak, że nie było lepszej alternatywy dla Putina.
A czy można to rozszerzyć? No bo skoro on był taki rasistowski wobec Azji, no to może gdyby on, jeśli by się udało, przejąłby władzę po Putinie, może by mu się jakaś rewolucja udała, to byłby no takim sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, rosyjskim przeciwko hegemonii chińskiej.
Możliwe, chociaż myślę, że takie wizje są tak daleko idące, no teraz już wiemy, że nie mają szans na realizację, ale myślę, że w takiej krótszej perspektywie czasowej Zachód liczył, że Nawalny będzie tak jak kiedyś Borys Niemcow, też zamordowany przecież, tak?
Za daleko. Tak.
Znaczy Borys Niemcow zamordowany, to wiemy z całą pewnością. Nawalny domniemujemy, że został zamordowany i faktycznie no, wszystko na to wskazuje, chociaż oficjalnego śledztwa tutaj takiego wiarygodnego no, wyników nie mamy. Natomiast no tak, umówmy się, prawdopodobnie zginął w ten czy inny sposób za wiedzą Władimira Putina.
Znaczy, wiesz co, ja bym tutaj, ja nie lubię bardzo takich teorii, więc ja bym powiedział, zginął z ręki Federacji Rosyjskiej w ten czy inny sposób, pośrednio czy bezpośrednio, ale możemy sobie gdybać, czy ktoś do niego podszedł i go udusił, zamordował czy coś, a może naprawdę był tam na tyle, nie wiem, katowany, zagłodzony, że po prostu nie wytrzymał, nie?
Natomiast myślę, że
No to w tak czy inny sposób,
to już jest też zabójstwem. Jeżeli go katowali, źle karmili i przez to umarł, to też są winni jego śmierci.
no to jakby sprawca jest ten sam, nie? Jakby kill death ratio, wiadomo kto to zrobił.
No tak, a jeśli ja mogę swoje zdanie powiedzieć, czy o postawie Nawalnego w kwestii powrotu do Rosji, no to ja w moim zdaniu będę mówił za siebie, jakbym ja postąpił na jego miejscu. No więc ja po tym otruciu zostałbym w Niemczech, gdzieś bym po prostu został na emigracji. Już w Rosji niestety nie mógłbym przestąpić progów tego kraju.
To chyba tak jak ta opozycja białoruska, nie? Która jest w Warszawie i spotyka się, taką dyplomację prowadzi, nie?
Tak, no bo wiadomo było, co by mnie czekało w moim ojczystym kraju za takie coś. No i starałbym jakąś prowadzić się działalność, prowadzić za Rosji, być obecnym na świecie, na jakichś konferencjach, na jakichś forach, ogólnie swoją obecność zaznaczać i w taki sposób prowadzić swoją działalność opozycyjną, która też by była jakąś formą też działalności, też by się przyczyniła do
Ty.
do walki z tym reżimem putinowskim, który jest i z którymi no, musimy się jako też Europa zmagać, jako świat.
To ja mam do was pytanie. O tę reakcję jeszcze już na sam koniec, no bo wiemy, że w Kongresie Amerykańskim trwała zacięta dyskusja odnośnie pakietu pomocowego. W ostatnich dniach, jak teraz to nagrywamy, mieliśmy wizytę Zełenskiego z Olafem Scholzem, kanclerzem Niemiec, właśnie w Berlinie, no i oczywiście z Emmanuel Macronem w Paryżu w kontekście wsparcia dla Ukrainy militarnego, finansowego. To wsparcie Paryż i Berlin już ogłosiły. W tym samym czasie Biden cały czas nie może pogodzić się z tym, że nie może pogodzić się Kongres amerykański. W tym samym czasie Kongres amerykański ogłasza dwutygodniowe wakacje. Mamy konferencję prasową Joe Bidena, on im to zarzuca, że w ogóle jak to możliwe i oczywiście podkreśla, nie martwcie się, drodzy sojusznicy w NATO, ponieważ póki ja jestem prezydentem, każdy cal waszej ziemi będzie broniony przez Stany Zjednoczone. No i co mamy od strony republikańskiej? No bo widzimy taką jedność Zachodu, wszyscy tak oficjalnie mówią, że no Putin powinien odpowiedzieć, coś powinniśmy zrobić, powinniśmy bardziej wspierać Ukrainę, tak żeby ten heroizm Nawalnego nie poszedł na marne, ale w tym samym czasie nie mamy żadnej odpowiedzi, żadnej konferencji prasowej od Donalda Trumpa, który przecież jest głównym kandydatem, przeciwnikiem Joe Bidena w nadchodzących wyborach i chyba republikanie też za bardzo głosu nie zabierali, a nawet Tucker Carlson, dziennikarz, który robił wywiad z Władimirem Putinem w ostatnim czasie, o którym tak głośno było, też nie zapytał o Nawalnego. Więc co, prawica nic o tym nie mówi?
O tak, i nie zapytał o całą masę innych zbrodni Putina. Sam Putin miał być rzekomo zaskoczony tym, jak miękko do niego podszedł Tucker Carlson, jakie łagodne pytania zadawał, także to też o czymś nam mówi. Natomiast faktycznie brakuje opinii, brakuje komentarza Trumpa na wydarzenia z Nawalnym, brakuje komentarza senatora Teda Cruza, wielu innych wpływowych amerykańskich polityków na Kapitolu, ale jest wypowiedź spikera Izby Reprezentantów republikanina Mike'a Johnsona, który wydał oświadczenie, w którym napisał wprost, że Putin to okrutny dyktator i świat jest świadomy jego zdaniem, że jest bezpośrednio odpowiedzialny za nagłą śmierć tego największego przeciwnika politycznego swojego, czyli właśnie Nawalnego. Co więcej, Mike Johnson napisał o tym, że Stany Zjednoczone i ich partnerzy na świecie muszą użyć wszelkich dostępnych środków, aby odciąć Putinowi zdolność do finansowania jego niesprowokowanej wojny na Ukrainie oraz uniemożliwić mu potencjalną agresję na przykład na państwa bałtyckie, co pokazuje, że Mike Johnson, speaker Izby Reprezentantów, taki odpowiednik marszałka Sejmu, przywódca republikanów w tej izbie niższej Kongresu, jest świadomy zagrożeń, które wynikają z rosyjskiego imperializmu realizowanego przez Putina i chce się im aktywnie przeciwstawiać, co jest dobrą informacją dla nas, szczególnie w kontekście tych wszystkich alarmistycznych opinii w mediach, że republikanie za chwilę sprzedadzą Ukrainę Rosji, czy w ogóle przestaną ją wspierać.
Ale powiedział, że pieniędzy nie damy.
Tutaj widzimy, no Mike Johnson jest oskarżany o to, że nie chce poddać pod głosowanie ustawy o pomocy zagranicznej, bo są pewne spory co do tego, ale jednak widzimy, że tutaj mówi wprost o potrzebie wsparcia Ukrainy i przeciwdziałania temu imperializmowi w wykonaniu Putina.
Okej, czyli łagodzenie nastrojów, ale nadal nie będą głosować za budżetem. Jak wiemy, kongres zrobił sobie dwutygodniowe wakacje. Także zobaczymy, jak Zachód zareaguje. Widziałem kolejne nawoływania o pomoc. Niemcy stanęli za Zełenskim z nowym pakietem pomocy, tak samo Francja, Stany Zjednoczone robią sobie w kongresie 2 tygodnie przerwy. Zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję, drodzy panowie, za ten komentarz szybki, na bieżąco. A was zachęcam do subskrybowania kanału Niepoprawny Dyplomata. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, hej.